Ja.
Ej.
Ja go mam.
O, Trzeba było ustawić jedną opcję inną, wy typki. Nie wiecie?
Ja pierdolę już.
I kolejny.
Aj, niestety poległem. Czemu chłopiec kurwa ode mnie szybko?
Ty, kurwa, ile?
Ja domyślam się, że nawet jakbym z nim gadał, to nie miałbym pojęcia, o czym on gada.
Czemu ty masz Iron
Ja mam jeden ten
Do Damskiego, do Damskiego.
A ja mam binda, bo przecież się tepłem na bitkę do ciebie. Ta. Kurwa, jego masz.
Jakiś.
Dobra,
Siema 3 lata, siema.
Ty, tepnij jeszcze raz, bo ja na drzewie dalej.
Dobrze, Kasus też dołączy.
Ale to świetnie.
Aha, no to 30 sekund.
Mamy obok siebie dlatego? Dobrze, chyba go, dobrze, dawaj.
Fred 116.
Ferdynand Kiepski.
Red 1, 3, 3.
Nad wodą. Dobrze, jeszcze do góry, trochę do góry. I do przodu Stanley. O!
No widzę, widzę.
Ej, Madryt 420 to od nas?
Tak blisko, tak blisko byłem.
Co?
Villagery są te? Open czy nie? No nie, zablokowali to, bo na tamtej edycji niektóre villagery były open, nie wiem czemu. Ale nic ciekawego nie miały. Damski, zamknij mordę.
Zabiłem trzech.
A i ten redeski komie goni bez klaty i myśli, że ja się zbejtuję.